Rozgrywek grupowych nie zabraknie emocji, a zawodnicy muszą zagrać na najwyższym poziomie.
Na ich twarzach widać niesamowitą koncentrację i determinację. Dzisiaj zobaczymy naprawdę wielki futbol.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Zobaczymy ich w wariancie schematu cztery cztery dwa z jednym tylko egzekutorem.
Drugi z nominalnych napastników jest cofnięty niemal do drugiej linii. Ma on nieco szersze spektrum zadań, bo nie tylko ofensywne, ale też musi wspólnie z pomocnikami konstruować akcje.
Masilela. Parker! Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
No, z takiej odległości nie da się spudłować. To był gwarantowany gol.
Napastnik przyłapał bramkarza, kiedy ten przeniósł ciężar ciała na pięty i nie miał szansy zareagować.
Uderzenie. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. Za chwilę wznowią z autu blisko pola karnego. Borja Valero. João Mario. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Se- Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faul. Miranda. Perisic. João Mario. Blisko już do bramki. Sędzia pokazuje grę. Wejście obrońcy. Jak zareaguje arbiter? Początek meczu sędzia daje wyraźny sygnał, że nie będzie tolerował tego typu zachowań.
Żółta kartka to może dość drastyczny środek, ale jeśli zobaczymy dzięki temu mecz bez brzydkich fauli, to popieram.
Miejmy nadzieję, że nie skończy się to czerwoną kartką. Parker. No już blisko pole karne. Zgrywa do tyłu. Ładnie pomyślane. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Ach, zupełnie mu nie wyszła ta główka.
Teraz patrzy i pewnie się zastanawia, jak to się stało. Źle obliczył lot piłki albo ruch głową, albo jedno i drugie.
Borja Valero. Dobra pozycja do oddania strzału. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
Może następnym razem im się uda.
Blisko pole karne. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Parker. Miranda. Jovetic. No, z tego miejsca można strzelać. Parker. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Są koledzy na wolnych pozycjach. Próbował piętą, ale rywal wychwycił. Czy dojdzie? Jest okazja do strzału! Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Ach, szkoda, nie trafił dobrze. Będzie wznawiał bramkarz.
Nie poradził sobie z presją, podjął nie najlepszą decyzję. No i cóż, teraz pewnie sobie pluje w brodę, chociaż był blisko.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Powrót po piłkę głęboko do linii środkowej. Dobry pomysł, dobre wykonanie. Ten lob może zaskoczyć obronę. João Mario. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Nadal Perisic. To musi być wyrównanie. Aj, jednak nie ma. Groźny strzał, dobra decyzja, ale nic z tego.
Faktycznie mógł zaskoczyć tym uderzeniem, dużo mu nie zabrakło. Wyrównanie było w zasięgu ręki.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Jovetic będzie strzelał. I mamy rzut rożny dla Interu Mediolan. Dośrodkowanie z Miranda! I piłka poleciała tuż nad poprzeczką.
Mało zabrakło, źle przyłożył tam głowę, nie zdołał nadać jej optymalnego kierunku.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Jest reakcja sędziego i popatrzmy. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę. Mieli, Jacku, dzisiaj tyle okazji, że wynik powinien być zdecydowanie inny.
Ciekawe, jak trener skomentuje te źle ustawione celowniki.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Aj, teraz strata.
Zostawił za sobą trochę boiska.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
I piłka wybita do przodu. Dobrze udało się przeciąć to podanie. No już blisko pole karne. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. João Mario idzie do przodu. Jovetic! Strzał, ale zablokowany. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Jacku, jak do tej pory bardzo emocjonujące rozgrywki, prawda? Rozpoczyna się właśnie druga połowa meczu piątego dnia rozgrywek. Do końca fazy grupowej pozostała już tylko jedna runda spotkań.
Zgadzam się, to jest fascynująca grupa. Końcówka spotkania powinna być bardzo ciekawa.
D'Ambrosio. Blisko już do bramki. Jovetic. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Borja Valero. João Mario. Strzela! No gdyby nie on, byłby gol. Parker. Borja Valero. Candreva. Blisko pole karne, może strzelać. Z łatwością uwolnił się spod opieki. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
To już końcówka spotkania, oni wciąż prowadzą. Kto by się tego spodziewał?
To na pewno jest zaskoczenie, ale trzeba przyznać, że z przebiegu meczu w pełni zasłużyli na ten wynik.
Zgadzam się z tobą. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Jovetic. Faul, gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje? João Mario. Przejęli piłkę. Masilela. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Szansa! No, wyręczył teraz bramkarza. Dobra interwencja obrony. Nie ma dwóch zdań, to był faul gracza Interu.
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było.
Substitution for Inter, coming off the pitch, number eighty-seven, Antonio Candreva, to be replaced by number seventy-seven, Darko Brozovic.
João Mario. No, z tego miejsca można strzelać. Inter rozpocznie od wrzutu z autu.
Substitution for Inter, coming off the pitch, number eight, Stefan Jovetic, to be replaced by number nine, Mauro Icardi.
Szykuje nam się zmiana. Perisic. Ustawili się na własnej połowie i czekają na to, co zrobią rywale. Czy zdoła wyrównać? Icardi! Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię.
Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wyraźnie lepsi. Zasypywali rywala gradem strzałów.
Inter goal, number nine, Mauro Icardi.
Piłka musiała w końcu trafić do siatki.
Ich przewagę widać na całym boisku. Mają w sobie jakąś siłę. Kontrolują przebieg spotkania.
Borja Valero. Robi się niebezpiecznie. Szansa! João Mario! Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać. Są blisko pola karnego. D'Ambrosio. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Ach, niecelnie! Taki strzał z woleja bardzo widowiskowy. Gdyby tylko trafił w światło bramki, wyglądałoby imponująco.
A tu wyglądało to inaczej. Uderzenie chyba lekko spóźnione, efekt mizerny.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Zostawił za sobą trochę boiska. Niskie dośrodkowanie. Dobrze ustawiony bramkarz wypiąstkował to dośrodkowanie. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. piętnaście minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Dobra pozycja do oddania strzału. Pięknie. Pro... Icardi w polu karnym. Uuu, ale pudło. I mamy remis. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Akcja zatrzymana. Wychodzą do kontrataku. Nadal Perisic. Okazja na dośrodkowanie.
Wciąż remis, czas mija. Kto wygra? João Mario. No, może być groźnie. Ale szansa na decydujące trafienie. Nie wyobrażam sobie, co teraz dzieje się w głowie tego gracza. Było tak blisko.
Ciążyła na nim ogromna odpowiedzialność, może po prostu jej nie udźwignął.
Brozović. Blisko pole karne, może strzelać. Borja Valero. Może uderzać na bramkę.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Borja Valero! Fatalne podanie, no i strata. Koniec meczu. Remis. Czy jest on sprawiedliwy? Nie mnie.